Siemano widzowie, z tej strony Kero, jak zawsze na tym kanale, a dzisiaj nagrywamy G T A pięć Prawdziwe życie złodzieja. Jak widzicie po ostatnim odcinku, yy, no wróciliśmy na stare śmieci, można tak rzec, chociaż wyszliśmy ze śmieci, bo tam nie było za ciekawie w tym, tym, yy, tam poza miastem. Ale jak widzicie, Colin przeszedł metamorfozę. Jak widzicie, włosy se ułożył, kurde, fryzurka fresh siedzi. Wąsik yy, zapuszczony, no co, nie chcesz się pokazać. No a ja jeszcze chciałbym tylko dać, zna, dam, dać wam, wam, no bo komu innemu jak nie wam, dać wam znać, że zasubskrybujecie ten kanał, to naprawdę macie fajne materiały i nie musicie naprawdę czekać na żadne inne. A jest bardzo ciekawy tutaj kontencik, jak widzicie. No i mam nadzieję, że podoba wam się taka seria, bo mi się bardzo podoba i Pascalowi, a my zaraz idziemy do szefa i zobaczymy. Kurde, jak widzicie, yy, gdzie tu jest? O, cześć, w ogóle wróciliśmy do niego. Jak widzicie, stan konta, o, yy, cześć szefie.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Yy, stan konta nie jest za ciekawy i ten...
Jak tam? Bo ja mam do, nową pracę bardzo, co będzie dużo płaciła.
Aha, no, no ja się mogę zawsze szefie zgodzić na gotówkę, nie? Tylko co to jest za robota?
No, bo to E, ze samolotami.
Widzowie, na początku jakaś robota? E, ja powiem szefowi, że pilotować to pilotowałem tylko z tatą tam, skąd przyleciała, przypłynąłem dokładniej, a tak ogólnie to nie miałem styczności.
No, ale musisz dalej spróbować. Ja będę obok ciebie jakby co.
A, no dobra.
Bo to ma dwa te, dwa siedzenia, gdzie można kontrolować samolot.
No dobra, to możemy pojechać.
I to cały towar kosztuje sto tysięcy i dam ci dwadzieścia.
Ło! Aż tyle?
No.
No dobra.
Tak.
Ja pierdzielę, widzowie. Co to jest w ogóle to za auto? A co to za auto rozwalone?
Eee, nie wiem, eee, pewnie ten gościu rozwalił, ktoś tu, tu przyszedł, że ktoś mu rozwalał, e, auto i strzelił mu w łeb, nie wiem.
A, i widzowie, jeszcze pamiętacie ten motor, co kupiliśmy? Szef wsiada do mnie. Pamiętacie to, co kupiliśmy?
On pewnie rozwalał te auto i ktoś zauważył i go zabił.
<laughs> No dobra.
Tak działa Los Santos, bo to Ameryka.
Dobra. I jak widzicie, stuningowaliśmy nasz motor. Jest bardzo fajny. A gdzie ja mam... A, dobra, na lotnisko. Bo jak widzicie, no jest lepszy. Ale no też nas trochę to kosztowało, no bo właśnie teraz schodzi tysiąc dolarów z naszego konta. Znaczy Colin ma sam taki wtyk do tego, ale no części kosztowały go tysiąc dolarów, dlatego no musimy zapłacić, ale coś na mechanika jakby Colin poszedł, co my, wy na to myślicie? Zobaczcie, jak mu się to udało zrobić. Oczywiście no rdza niestety nie zeszła, no ale Może przetestujemy V max. Szefie, może przetestujemy V max tego motoru.
No, możemy.
Okej, to jeszcze tutaj tylko się zrobi światło i lecimy.
Jest dużo.
Dobra, ruszamy.
Czemu on się zatrzymał na środku? Ten, nie wiem.
Właśnie nie wiem. Jakiś dziwny. O, widzowie.
W ogóle co tu się stało na skrzyżowaniu? Ten jechał, ten się zatrzymał, bo ten jechał, potem on się zatrzymał, bo ten się zatrzymał. Nie wiem.
<laughs> Ale leci tak troszeczkę, znaczy, no.
Dziwny dzień.
Nie, nie jest takie wolne, nie?
No leci nawet dobrze. Nie, no nie jest taki wolny, ale nie jest lepszy niż Bati.
<laughs> No nie, no ale na takiego to mnie na razie nie stać, nie?
Ten mój. No oczywiście, jak to dobre, dużo hajsu kosztuje.
Ale no. Co? Ale krosa jakiegoś też by było fajnie kupić.
No ale jak już masz B M X-a, no to no.
<laughs> Jest też wyczynowy. Dobra.
No. <chuckles>
I wjeżdżać tutaj pierwszym wjazdem, czy tam drugim?
E, tym drugim, do przodu po prostu.
Dobra, dobra.
Muszę, muszę porozmawiać z panem, nie? Bo tu z tym, z osobą.
Tak. Widzowie, w ogóle widzicie, jak ten motor jest fajny? Jeździmy sobie teraz, gdzie chcemy. Naprawdę. Wpuszczą nas? Halo.
No, tylko muszę ten.
Tam pogadać.
Ale nie ma nikogo.
Oj. Dobra, <laughs> jedziemy? Jedziemy?
Ja znam to miejsce. Nie, ja znam to miejsce. Przepraszam, tu, y, tu Remigiusz, e, przepraszam, bo ja mam tu hangar, to proszę tu otworzyć, e, drzwi.
Jak się wydarł z tym imieniem?
E, drugie wejście. Okej. Okej, dobrze. Bo nie ma tu osoby, to nie może otworzyć. Okej. Dobrze. Do widzenia.
Szef siada.
No, już. Proszę do przodu chwilę. I no.
Dobra. Na koło lecimy. I teraz gdzie jechać?
Hangar? Nie, nie, nie trzeba tu, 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 tu możesz w lewo, w lewo, w lewo.
Mogę tak? Mogę tak?
Taki hangar z koniem.
Ja tam za bardzo nie wiem, jak się poruszać na lotnisku.
Tak, tylko uważaj, żeby nie były samoloty.
A, no dobra, no to lecimy.
Bo ja też tak jadę.
O, tam jest jakiś znak konia.
Jak coś, to ja będę prowadzić, jak coś by, e, się wkurzyli. Ja prowadzę.
Dobra.
Zaparkuję tu.
To proszę poczekać, ja muszę wziąć samolot. To nie zaj-, to nie zajmie długo.
Dobra.
Proszę poczekać sekundę.
Widzowie, jak szef bierze samolot, to my sobie tu chwilę pogadamy. Naprawdę myślę, że fajnie się ta seria rozwija. Jak wam mówiłem wcześniej. Mam nadzieję, że fajnie wam się to ogląda, bo jak fajnie wam się to ogląda, to radziłbym zostawić suba z dzwoneczkiem, no i lajka w górę, no bo to nam pomaga, nie? I możemy tworzyć więcej takich materiałów, a naprawdę teraz robimy to tak szybko, że po prostu nie, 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 nie wytrzymam zaraz. A tutaj też jest jakiś samolot. No co? Zobaczymy, jak se Colin radzi z samolotami, nie? O, jak se Colin radzi z pilotowaniem ogólnie. O, szef już ma. Szef ma już samolot.
Mam trzy dokładnie. Mam ja, nie, nie trzy samoloty, tylko, e, mam dwa samoloty i jeden helikopter.
Aha. A jakoś specjalnie się ubiera, czy nie trzeba?
Nie trzeba tak naprawdę, bo to nie jest taki, taki ten, no, proszę bardzo.
Dobra. To wsiadać już? Dobra.
Tu już jest towar.
Wsiadamy. Dobra. I szef leci ze mną.
Tak, tak, tak.
Dobra. Kurde, startujemy.
Proszę tu, no proszę, pr-, no prawą stroną tu pojechać, yy, za żółtą linią tak naprawdę tu teraz niech będzie.
Albo nie, nie, to tam pojechać bardziej. Tu, tu, tu. Dalszy szef.
I tu w lewo, tu w lewo.
Ale tu będzie dalszy jakby rozpęd.
Tędy, nie, tędy, tędy się nie w-, wchodzi na ten, tędy się nie wchodzi, tu, tu się okrąża.
O kuźwa. O kurde. <laughs>
Ja znam trochę więcej. E, tam możemy.
Szefie, a!
I to śro-, to środkowe to, to się tak nie, nie leci na środku.
Lecimy! Lecimy! Co się dzieje?
Co ty robisz?
Co się dzieje? Lecimy!
Do góry!
Ło! Lecimy! <laughs> Dobra! Jak się chowa podwozie?
Uważaj!
Dobra, mam.
A, je, do góry to musisz pociągnąć do siebie ten, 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 ten teges.
O! Dobra.
Uważaj, uważaj.
O, nie tak!
Ło, ło, uważaj, uważaj.
Gdzie lecimy?
Prosto, prosto!
O!
Oni chyba nas, nam, no i nam opierdą, opie, o, l, bo ten, bo tak nie powinno się <laughs> startować samolot, co ty jesteś szalony?
Co to było?
Nie umiesz samolotem latać, musisz je nauczyć jak w-, ten, na lotnisku tegować się. To jest głupie.
Teraz jedziemy na które lotnisko?
E, na takie lotnisko, no poza miastem dokładnie. Ja zaznaczę na G P S-ie.
O. Dobrze, dobrze. Ja pierdzielę, widzowie. Patrzcie, patrzcie to, szefie. Yy, znaczy szefie, patrzcie to, widzowie.
To miasto chyba się nazywa Grapeseed.
Aha, dobrze, dobrze, to wiem, gdzie lecieć.
To jest za Almosi.
Szefie, szefie. Co tak?
No, dokładnie.
Tu, turbulencja. Szefie, ja mam y, pilota we krwi.
A nie, a ja mam pilota, a ja mam pilota od telewizora.
Jo!
Co to zrobi? Co?
<laughs> Co to było, szefie?
Nie, nie wiedziałem, że byłem do góry nogami, co?
Co?
Ja nie wiedziałem, że jest, byłem do góry nogami. Uważaj na górę. Tak się nie lata.
Uważam, tylko ciężko się pilotuje! Kurde. Widzowie, ciężko jest. Colin w ogóle...
Jak trzymasz to, zamiast e, do góry, do, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, tak chcesz do, to do siebie,
Mm. Uuu. Widzowie, tak trzeba trochę.
pociągnij do siebie, a jak chcesz na dół, to do przodu, ale nie rób teraz do, do góry.
Ła! Dobra.
Uważaj, a jak chcesz skręcić to w lewo, to musisz skręcić to w lewo.
Jest.
Jak chcesz w prawo, to musisz to w prawo.
Dobra. A pierdziele, widzowie, dajemy radę na razie.
I chyba nie wiem, czy ci ten, czy, czy ty wylądujesz.
Dobra, szefie, nie narzekaj. Najwyżej sto koła się straci, a my wyskoczymy. Widzę, że szefa to nie uśmieszyło.
E, proszę ten, e, te do lądowania, to, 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 jak się nazywa, zapomniałem.
Ło!
E, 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 opony te, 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 te.
O! Aaa!
No, zwolnię, zwolnię. Nie, co ty, co ty?
Co się dzieje?
Ha, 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 ha. Nie, nie, do góry, do góry, do góry.
A, nie!
W, do, do przodu, wszystko do przodu, moc, moc do silników.
Ojeju.
Ty nie umiesz lądować.
Jeszcze raz musimy. Damy radę, szefie.
Ja, ja cię zamorduję.
<laughs>
Tu już nie, nie próbuj lądować, bo ci wywalę.
A!
Masz okrążyć.
Dobra, muszę trochę dalej polecieć. Dobra, teraz się uda. Teraz się uda. Aaaa! O kurde! Udało się! Udało się. Żyjemy. Halo, szefie. Szefa chyba zamurowało. Żyjemy.
Ja z powrotem będę lecieć.
<laughs> Widzowie, szef wystraszony.
Musimy towar. Okej.
Dobra, wypakowywujemy towar.
No tu.
Dobra. Dobra, dobra, szefie, wypakowane. Lecimy?
No, ale co ten samolot robi? Nie wiem. Ale ja, ja prowadzę, okej?
Właśnie nie wiem. Dobra, dobra.
Nie próbuj mnie zamordować.
<laughs>
Czemu się pan wywalił?
Ło, co się stało?
Czemu się wywaliłeś?
Nie <laughs> wiem, <laughs> co się stało. Dobra, lecimy. Tylko szef, żeby nas nie zabił.
Nie, nie mu- musimy. Ja umiem latać, gościu.
Dobra. Widzowie, to tylko ty, to tylko my tu nie umiemy.
Ja mam licencję.
Zobaczymy, jak szef.
Okej, wszystko jest gotowe, lecimy.
Dobrze.
No jeszcze nie, bo musimy prędkość.
<laughs> No, to sobie lecimy, szefie.
Ta, ale jeszcze muszę się zapytać o pozwolenie na lądowanie. Ty żeś nawet się nie zapytał, bo to trzeba się pytać.
No, tam w Grapeseed to taka rudera, to szef wie. <laughs>
Halo, mamy pytanie, możemy wylądować? Nie no, żartuję. Y, może, y, pozwolenie na lądowanie? Y, no, okej, no. Proszę bardzo.
No! Szef to ma wtyki.
No. Tak się ląduje.
Tu siatki nie ma!
No trochę nierówno.
A nie, dobra, przewidziało mi się coś, oczy mi się zamydliły. Ale to pod mój motor szef y, pod, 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 podleci, podjedzie, jak szef chce.
No. Podjedzie.
Dobra, wychodzimy.
No.
W końcu ziemia. W końcu. W końcu dotykam ziemi.
Mhm.
To co, tam...
Leciałeś normalnie, a nie lewo, prawo, góra, dół, kręciołki.
I podjechać tam mamy gdzieś po te pieniądze, tak?
Tak, musimy podjechać tu pod budynek, dokładnie nie wiem gdzie, ale a nie musisz tak jeździć, możesz jak chcesz.
Dobra. No przez trawę to wiesz, tam wolę zachować bezpieczeństwo.
Aha.
Widzowie, szef swoimi prawami tutaj nam tłumaczy, ale chyba ja wolę być bezpiecznym i nie skończyć tej serii w ósmym odcinku, dlatego no. W ogóle mm, dajcie znać, widzowie, czy chcielibyście G T A pięć Życie Złodzieja częściej. A zdać możecie mi dać poprzez komentarz, like i suba w górę, bo naprawdę niedaleko nam do pięćdziesięciu, o ile już nie wbiliście, bo ja nagrywam trochę na zapas, bo kurde widzowie, szkoła to jest masakra.
Tutaj chyba powinien gościu być, nie wiem.
Naprawdę.
Nie, powiedział, że tu ma być gdzieś.
I tu może poczekajmy na niego.
No, poczekamy sekundę.
Dobra.
Ja go poszukam.
No i widzowie, dobra.
Co się dzieje? Też to widzisz?
O, jaka pogoda.
Co się dzieje?
Co to? Czemu tak zimno aż się stało?
Możemy, możemy polecić moim helikopterem do ten, do tego, do, do chałupy.
Nie, nie, no dobra, to już pojedziemy, ale czemu tak aż zimno się stało, zrobiło? U.
Czemu tak to wygląda? Co się stało?
No właśnie, co to? A dzisiaj zapowiadali ciepły wieczór.
No. Czekaj.
Jo, widzowie, co się stało? Widzowie, no i...
Musimy coś zobaczyć. Lepiej zobaczymy, jak polecimy helikopterem.
Dobra. A szef głośno mówi.
Tak.
<laughs> Eee, Komunikacja.
Ja se postaję na tym aucie.
<laughs> Szefie. Dobra, to my tu czekamy na tego faceta, tak? O, ale burza.
No. Ło.
Nie wiadomo, czy przyjedzie. Bo jak nie, to wykiwał nas trochę.
No ale to warto ten. To to warto możemy ukraść z powrotem, bo to nie jest taki problem. Nie, i też mam samolot, który jest z, z, bym ci musiał pokazać raz.
Dobra. To czekamy. Chociaż szefie, w sumie moglibyśmy helikopterem wrócić.
No, okej.
Ja tylko schowam motor pod dach. A ten gościu z kasą przyjechał?
No, już tu był.
Dobra.
Sek- sekundę był.
Ja tu schowam.
I dostałem pieniądze. Wiesz?
Mhm. A...
Przyszedł tu szybciutko i ten, i dostałem pieniądze.
Albo nie, dobra. To do helikoptera chodź, szefie. Dobra, widzowie, lecimy do helikoptera, bo...
No. Nie wiem, czy on w ogóle nie wyśli te, y, te pieniądze.
Mhm. No dobra, no to lecimy do... Idziemy do helikoptera. Widzowie, szef już na nas czeka, bo my jeszcze w toalecie musieliśmy być, bo... No, potrzeby fizjologiczne też są potrzebne. Dobra, jestem, wsiadam. Widzowie, wsiadamy.
Co? Ja cię bardzo nie słyszę. Musisz założyć te słuchawki, bo tam jest mikrofon.
Dobra. <laughs> To szef ma niezłe słuchawki. Dobra, zakładam.
Co?
Dobra, założyłem.
O, okej, okej, już dobrze cię słyszę.
Ło, ale Los Santos wygląda. Z lotu ptaka wieczorem.
No, jeszcze taka p***a. Co się stało, że tak dziwnie wygląda to wszystko?
No właśnie. Jest już w ogóle dwudziesta pierwsza.
U F O się po, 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 pojawią? U F O?
<laughs> Szef nawet takich bajek nie opowiada.
Hehehe.
<laughs> Szef dwa lata ma. Bez przesady.
Bardzo śmieszne.
<laughs> Przecież gdzie U F O?
Ej, co? Ej, nie, serio U F O jest, co?
Co jest, widzowie?
No popa.
Co to jest? Szefie!
Ale że co? Ja żartowałem z tym U F O. Nasz helikopter!
Co się dzieje?
Nie, nie!
Skacz! Skacz!
O, C, a!
Widzowie! Szefie!
Ło, ło. Mam bardzo mało kontroli.
Ja! Widzowie, co się dzieje? Ała! Szefie! A!
Ło.
Ląduj, szef! Co się dzieje? Co to jest?
Te U F O coś zrobiło.
Chodź, szefie! Szybko, szybko!
Uciekamy, uciekamy. Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Chodź szybko! Już uciekamy na nogach, bo już... Szybko za mną. Ja pierdzielę, widzowie, co to za U F O? Co to jest w ogóle U F O?
No!
Przed chwilą mówiłem szefowi, nie gadaj takich bajek, a tu co jest?
Nie wiem, co oni tu zwalili. Tam było auto, mogliśmy ukraść.
Szefie, może chodź do tego U F O?
E, nie wiem, czy możemy tam wejść.
Ale chodź tu, gdzie ten laser świeci.
Ale ja mam pomysł. Chodź, musimy szybko ten, na, y, na takie miejsce nad tym, y, nad morzem. Ten, te, ta, tam, tam. Y, y.
Tu się wskoczy? Oj, tu się nie wskoczy. Tu się nie wskoczy.
Bo ja tam coś, coś mam, coś mam.
Ale chodź do tego U F O, ja...
Chodź.
Y, zobaczmy to.
Ale pierwsze chodź, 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 bo ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Widzowie, co to jest w ogóle? Co tu się dzieje? To jest jakaś apokalipsa?
Musimy coś ukraść, musimy jakiś pojazd ukraść, mile.
Dobra. Wyłaź, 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 wyłaź. Dobra, dobra.
Przepraszam!
Jedź, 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 szefie, jedź.
To już było specjalne.
To jedziemy teraz do tego U F O?
Nie jedziemy, bo chcę coś zrobić.
Dobrze.
Nad...
Dobra, widzowie, dojechaliśmy na plażę i co, do tego U F O idziemy? Zobaczyć.
No chodź, bo to jest najbliższe U F O.
To na molo wejdźmy, na molo wejdźmy.
No.
Dobra. Chodź, szefie! Ej, gdzie ty? Co ty kładem wjeżdżasz? Chodź na nogach już.
Tak, tylko po schodach, bo mi się nie chciało wejść.
Widzowie, biegniemy. Ludzie tu normalnie jeżdżą, ja nie wiem, co się dzieje. To tu jest.
Popatrz, co ja trzymam. Popatrz, co ja trzymam.
Aha, nie, nie, chyba... O kurde. A co jak się wkurzą? Gdzie jest ten ich laser? Gdzie on pokazuje? A! Co się dzieje?
Na tym kole.
A! To mnie porywa! To mnie porywa! Pomocy! Pomocy!
Nie!
Co się dzieje?
O nie! Nie!
Widzowie. Gdzie? Gdzie? Gdzie ja jestem? Ach. Co się stało? Ach. O!
Co się stało? Nie wiem. Dzień dobry, coś... Co tu się stało? Dzień dobry. Aha. Nic nie opowiem. O Jezu. Co tu jest? Co tu się stało? Ja pierdzielę. Gdzie ja jestem? Gdzie moje ubrania? Jak jest zimno w ogóle. Która jest godzina? dwudziesta czwarta, Boże. Oj, zejść tu muszę. Oj, a! A, oj! Co tu się stało? Widzowie, Colin nie ma pojęcia totalnie, co tu się stało. W samych majtkach i to jeszcze w kosmity. Co tu się stało? Aha, łaj. Boli. Halo, szefie.
Halo, no.
Co tu się stało?
Nie wiem.
Ja pierdzielę. Gdzie szef jest?
Ale czemu ja mam, czemu ja mam te, o, c- czemu ja mam takie, to, głowa mnie boli i brzuch i wszystko.
Mnie też.
O,
Ałaj. Mm. Ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
o nie, ja nie wiem.
Jestem obok auta, które za chwilę wezmę sobie. A, wybiłem szybę.
A ty wiesz, masz G P S-a, on mi nie wiem, nie wyślę ci, wyślę ci moje, tam gdzie jestem, bo ja, ja spróbuję zadzwonić do sobie, no okej, ale w, spróbuję jak, jakiś pojazd, bo...
Sprawdzam w telefonie. Dobra, wyślij pineskę, szefie. Dobra. Znaczy ja do szefa już tam jadę.
Okej.
Widzowie, szef wysłał pineskę i już jedziemy. Widzicie, ukradliśmy to auto, no bo innego wyboru nie mieliśmy. Ja nie wiem w ogóle, co się stało. Naprawdę. Jedziemy, bo... Co tu się dzieje? Kolejne coś. Ja pierdzielę, Colin już ma dość. Widzowie, już dojeżdżamy. osiemset, siedemset metrów. Będziemy u szefa. W ogóle gdzie go wygnało? Dobra, jedziemy. Ja pierdzielę. Tu też się ludzie kręcą. Cześć, szefie.
Halo? Ło.
Co, szef już ma ciuchy.
Znalazłem jakieś.
Mhm. Masakra, co się stało?
No.
Nic szefu się na pewno nie stało?
<laughs> Nie, ale mnie strzelił jakiś tam, jakiś tam gang, coś tam, nie wiem, oni byli pojazd. Ja się tam pojawiłem się tam na jakimś, nie wiem, molo takim małym na, na, na motor.
Co? No dobra, ważne, że nic się nie stało, no to teraz do domu wracamy.
O kurde, widzowie. Co się stało?
Halo, halo, Colin, obudź się.
Co jest?
Halo.
Co się stało? O, szef, co się stało?
Nie wiem, ale spałeś, już mam pieniądze.
Aha, ojeju. Miałem jakiś dziwny sen, chyba. P- e, szef poczeka?
Aha. Co?
Dobra. Nie, dobrze, jest dobrze. Nie ma nic, widzowie. Nie ma żadnego U F O, na szczęście. Możemy jechać do domu.
Ale co? Ale co? Powiedz mi, co się stało?
Nic, nic, sen miałem taki dziwny o U F O, że porwało na, nas obydwu.
Aha. A, no to...
A na końcu było najgorsze.
Co? Co się stało?
Szef mnie odszczelił gło- głowę.
Co? Ja nie byłem w śnie żadnym, co?
No.
Nie wiem, bo to dziwnie działa.
Ale masakra.
Sny dziwnie działają, nie wiem jak to.
E, poczekaj, szef, tylko kask założę. Dobra. W ogóle, szefie, która jest już godzina?
Okej.
Siódma czterdzieści.
Siódma.
Ja pierdzielę, ile ja spałem. To ile tam było dla mnie?
No. Dwadzieścia tysięcy.
Dobra. Ja pierdzielę, widzowie, aż... Kurde, powiem wam, się zatrzymam, bo aż jestem w ciężkim szoku, ale na nasze konto wpada dwadzieścia tysięcy. Dobra, widzowie, jak ta sumka pięknie teraz wygląda w ogóle. Ta sumka już dwadzieścia tysięcy. Myślicie o tym, co ja, że jakieś autko by sobie sprawić? Nie wiem, nie spoileruję. Ale widzimy się w następnym odcinku, widzowie. A ja bym się z wami żegnał. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć.